Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Spotykam się z Pawłem Załęskim, który jest jednym z najskuteczniejszych doradców Lloyda. W zeszłym roku, Paweł, zająłeś trzecie miejsce w rankingu naszych doradców. No i tak od razu w sumie przejdę do mięsa, bo jesteś konkretnym gościem, więc konkretne pytanie ci rzucę. Jak to zrobiłeś? Skąd sekret twojego sukcesu? No bo masz pewnie jakieś swoje metody, swoje nastawienie, które ci pozwoliło taki wynik osiągać.
No oczywiście nie ma złotego środka na odpowiedź na twoje pytanie, ale zawsze staram się być maksymalnie zaangażowany w każdą transakcję i do każdej staram się podejść indywidualnie. Staram się być maksymalnie elastyczny, tak żeby wybadać potrzeby zarówno kupujących, sprzedających i dopasowuję się do nich.
To dopasowanie no, też jednak sprawia, że zarządzanie czasem jest często trudniejsze. Ja często ciebie widzę, no może nie zabieganego, ale chodzącego jak w zegarku szwajcarskim, jest zawsze odpowiedni czas na odpowiednią chwilę. Czy to jest wrodzone u ciebie, czy musiałeś to wypracować sobie? Taka, taka umiejętność zarządzania właśnie sobą w czasie, powiedzmy.
Musiałem to sobie wypracować, bo zauważyłem, że tak mm, jest mi zdecydowanie wygodniej pracować. Jak jestem poukładany, e, usystematyzowany i też zauważyłem, że więcej w ten sposób mogę zrobić. Więc dlatego tak działam.
Mhm. Zająłeś to trzecie miejsce, sprzedając w zeszłym roku sporo nieruchomości. Powiedz mi, czy udaje ci się to w związku z tym przełożyć na życie prywatne, to zarządzanie i mieć też czas dla siebie, czy zaangażowałeś się, żeby ten wynik zrobić w tę pracę tak maksymalnie, że już na nic nie wystarczyło oprócz tego czasu?
Momentami trochę się zagalopowałem, ale szybko się obudziłem, że czas mm, prywatny jest bardzo ważny i udaje mi się go wygospodarować. Mam taką zasadę, że pracuję na sto pięćdziesiąt procent i odpoczywam na sto pięćdziesiąt procent. I bardzo ważne w mojej pracy jest dla mnie właśnie to, żeby poświęcić czas rodzinie, mojej żonie. To mnie napędza, motywuje i jest to bardzo ważne i nie można o tym zapominać pod żadnym pozorem.
Super, podoba mi się to, że potrafisz tak postawić jednak te granice dosyć mocno i tak jak mówisz, ciężko pracować, ale też dobrze odpoczywać. Twoja historia jest o tyle ciekawa dla mnie i pewnie też dla, dla widzów, No bo ty jesteś jednym z tych gości, którzy rzucili bezpieczne, ciepłe miejsce, ciep-, ciepłą posadkę, nie obraź się, że tak mówię, ale ja sobie tak wyobrażam dosyć wysoko postawioną pozycję w dużej korporacji na rzecz no jednak takich niebezpiecznych, szerokich wód bycia pośrednikiem, agentem, na prowizji, bez podstawy.
Mhm.
Co cię skłoniło do takiej zmiany, jeżeli możesz powiedzieć?
Skłoniło mi chyba najbardziej to, że to ja dzięki tej zmianie wyznaczam sobie granice i ten przysłowiowy sufit. Eee, Dodatkowo ważne jest dla mnie bardzo to, żebym był wolnym człowiekiem. Ja nie potrzebuję e, szefa, który będzie mnie kontrolował, e, sprawdzał, co zrobiłem dzisiaj, a co zrobię jutro, bo ja sam dla siebie jestem największym szefem, y, wymagającą osobą.
Mhm.
E, Dużo od siebie sam wymagam, więc ważne było dla mnie to, żeby nikt mi nie narzucał, co mam robić, bo ja doskonale wiem, co mam robić. E, albo tak myślę, <laughs> e, ale nie potrzebuję tego przysłowiowego bata. I to było dla mnie bardzo ważne, żebym ja mógł decydować, co robię ze swoim czasem, no bo staram się wykorzystywać go maksymalnie jak najlepiej.
Okej. Wspomniałeś o tych granicach i o czasie i o wolności.
Mhm.
Domyślam się, że to są dwie najbardziej kluczowe rzeczy, ale nie wymieniłeś pieniędzy. Czy to też było dla ciebie istotne, ta możliwość ewentualnie przekraczania z-, założonych wyników, czy tego nie brałeś pod uwagę?
Tak, oczywiście. To, to było dla mnie również istotne, e, bo wiedziałem, że mm, w korporacji mimo wszystko, angażując się w jak najlepsze wykonanie swoich obowiązków, nie przenosi się to tak bardzo na zarobki. Mimo wszystko są pewne ramy, z których nie wyskoczymy. E, pracując w taki sposób jak teraz, ilość przełożonego czasu i zaangażowanie w jak najlepsze wykonanie obowiązków bardzo dokładnie przenosi się też na zarobki.
Okej, czyli według ciebie można powiedzieć, że to jest uczciwszy system?
Tak, zdecydowanie. Ale wyłącznie dla osób, które potrafią dysponować swoim czasem i są nastawione na jakiś cel, wynik, bo nie jest to dobre dla każdego.
No właśnie, nie jest to dobre, dobre dla każdego, to może w takim razie, tak według ciebie już z twojego doświadczenia, co taki pośrednik, agent nieruchomości powinien w sobie mieć? Najważniejsze, nie wiem, powiedzmy trzy cechy albo rzeczy, które robi, aktywności, żeby to wszystko się powiodło.
Mhm.
Takie filozoficzne trochę pytanie.
Nie wiem, czy, <laughs> nie wiem, czy będę potrafił zebrać tylko trzy cechy, ale moim zdaniem najważniejsze jest to, Żeby to, o czym wspomina Krzysiek Rzepkowski bardzo często, żeby wejść w buty klienta i postawić się w jego sytuacji. Ja staram się pracować w taki sposób, żeby mm, staram się sobie sam zadać bardzo często pytanie, czego oczekiwałbym od dobrego pośrednika, gdybym sam szukał mieszkania, domu czy działki i w ten sposób staram się pracować. I staram się tego od siebie wymagać po prostu. Staram się, tak jak wcześniej wspominałem, być elastycznym i dopasowywać do sytuacji klientów, zarówno kupujących, jak i sprzedających, bo to jest moim zdaniem kluczowe. Dobry pośrednik powinien być uczciwy, zaangażowany i elastyczny, moim zdaniem.
Myślę, że to warto sobie gdzieś zapisać i faktycznie wryć w pamięć, bo jeżeli te cechy, o których powiedziałeś, zostaną spełnione, no to może nie jest się skazanym na sukces, ale faktycznie prawdopodobieństwo jego odniesienia jest całkiem spore. Zaciekawiła mnie też jedna rzecz, o której mówisz, że nie, czułeś, że nie potrzebujesz bata, jakiejś takiej kontroli nad sobą, że to ci trochę nie pasowało, ograniczało cię w, w ryzach poprzednich doświadczeń zawodowych czy korporacji. Tutaj w Lloydzie no, mamy taki system też menedżerów, mentorów, teraz tak to się nazywa.
Mhm.
Jak byś to porównał? Czy to jest podobny styl zarządzania, czy też zgoła inny, tak samo jak praca twoja się różni, to czy ci, którzy tobą zarządzają, też się różnią, czy to jednak jest podobne w jakiś sposób?
To się różni zdecydowanie i cieszy mnie to, że osoby, które mną zarządzają, tak to nazwijmy, też są elastyczne. Jak po jakimś czasie zobaczyły, że nie wymagam jakiejś kontroli, to też dopasowały się do mojego systemu pracy, co mi bardzo odpowiada, bo wiedzą, że jak powiem, że coś zrobię, to to zrobię. Najlepiej jak się da. A jeżeli nie będę mógł, to na pewno dam znać, że coś się pojawiło, jakaś przeszkoda na drodze, ale szybko się też postaram ją pokonać.
Mówiłem, że Paweł to jest solidna firma i każde słowo tak naprawdę twoje potwierdza to. Powiedz mi tak na, <laughs> Powiedz mi tak na koniec, no bo w całym zeszłym roku i wcześniej też sprzedawałeś nieruchomości, no właściwie za minimalne wynagrodzenie cztery procent, czasami słyszałem, że zdarzało się i więcej, a to często u pośredników jest problem, żeby swoje wynagrodzenie obronić w oczach klientów.
Nie mnie to oceniać.
Jak to robisz, jeżeli możesz zdradzić, że klienci chcą ci płacić takie, no umówmy się, nie niskie wynagrodzenie?
Mhm. Przede wszystkim staram się od pierwszych słów zamienionych z klientem, od samego początku pokazywać wartość, jaką mogą otrzymać współpracując z pośrednikiem, z dobrym pośrednikiem. W dzisiejszych czasach, kiedy wszyscy jesteśmy bardzo zabiegani, zajęci, Drugą walutą oprócz pieniędzy e, stał się czas. I on jest bardzo ważny dla klientów, zarówno kupujących, jak i sprzedających. I naświetlając to, ile czasu zaoszczędzą i niepotrzebnego stresu nasi klienci, oni bez problemu decydują się na te prowizje, bo wiedzą, jaką to jest dla nich wartością. I myślę, że to jest kluczowe. Tylko opierając się o coś takiego, trzeba pamiętać, żeby w każdym calu starać się być jak najbardziej profesjonalnym. I myślę, że to jest takim kluczem do tego, żeby klienci nie bali się płacić prowizji.
Okej, czyli szczerość, profesjonalizm, rzeczowość i słowność to są takie cechy, które sprawiają, że ludzie chcą zapłacić wynagrodzenie.
Zdecydowanie.
No i ja to kupuję akurat, bo czasami droższe lub tańsze usługi kupuję i to rzeczywiście jest coś, co mnie skłania do tego, żeby z nich skorzystać. Także super, że to powiedziałeś. Mam nadzieję, że ktoś skorzysta z tej rozmowy i być może weźmie coś dla siebie z tego, będzie wiedział, w którym kierunku podążać. No ja Tobie życzę, żebyś podążał dalej w kierunku, w którym podążasz, czyli kolejnych sukcesów i nie tylko na rynku warszawskiej Pragi, Białołęki, czy generalnie, generalnie prawych stron, bo też chyba zasadzasz się na inwazję na lewą stronę Warszawy, także miejmy nadzieję, że będzie Ci wszystko szło fantastycznie.
Tak.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, Michał.
Polecamy w takim razie Pawła. No i cóż, do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia.